Cześć kochani, wracam do Was z czymś absolutnie świetnym, takim dziesięciominutowym treningiem. Proponuję Wam go realizować w takim challenge'u czternastodniowym. Zobaczycie, jak bardzo zmieni się Wasze nastawienie psychiczne, jak zmieni się Wasze poczucie ciała po, po, po wykonaniu tego challenge'u, po przeprowadzeniu go. Słuchajcie, tu już nie ma tak naprawdę żadnych wymówek. Dlaczego? Dlatego, że ten trening trwa tak naprawdę dziesięć minut, więc jesteście w stanie wygospodarować ten czas zawsze. Tu już nie ma absolutnie najmniejszych wymówek. A oczywiście te osoby, które zaczynają, również będą wiedziały jak, bo czasem zastanawiacie się, jak tak naprawdę zacząć, jak się wdrożyć ten ruch. Słuchajcie, więc zaczynam, żeby nie przedłużać. To jest dziesięć ćwiczeń, każde ćwiczenie wykonujemy pięćdziesiąt sekund, między ćwiczeniami jest dziesięć sekund przerwy. Pierwsze ćwiczenie, brzuch. Nogi trzymamy w górze, ręce z boku głowy, nie z tyłu, żeby nie ciągnąć i robimy przez pięćdziesiąt sekund takie brzuszki ze skrętem. Ćwiczenie numer dwa. To zwykła deska, którą robimy przez pięćdziesiąt sekund. Mamy dziesięć sekund na przerwę. Kolejne ćwiczenie. Kolejnym ćwiczeniem będą pompki. Ręce wąsko, nie za szeroko, łokcie wzdłuż ciała i robimy przez pięćdziesiąt sekund pompki. Dla osób, którym jest trudno, pompki na kolanach, czyli stajemy na kolanach i robimy dokładnie to samo. Kolejne ćwiczenie. Mam gumy oporowe ze sobą. Robimy sobie barki. Stajemy na gumie, wpisujemy się w prostokąt i wyciskamy rękami do góry. Skończyliśmy barki, robimy biceps. Łapiemy sobie gumę w ten sposób. I wszystkie te ćwiczenia wykonujemy pięćdziesiąt sekund, między nimi dziesięć sekund przerwy. Po tym ćwiczeniu robimy triceps, czyli stajemy sobie w gumach, tyłem hop i prostujemy przed ramiona w ten sposób. Jak już mamy tyle zrobione, wskakujemy w ostatnie ćwiczonko, tutaj takie stanę. Hop, tak jak przy barkach, ręce do góry, tyle że robimy przysiady na pełnych stopach. I znowu pięćdziesiąt sekund, dziesięć sekund przerwy. Co potem? Potem robimy sobie łydkę. Po prostu wspinamy się na palcach. Dokładnie tak. Po wspięciu się na palcach robimy ostatnie ćwiczenie, czyli krótki grzbiet i wklęsłość.
Jesteśmy po ćwiczeniach, po ćwiczeniach robimy sobie tylko taki wykrok w jedną, w drugą stronę. Przysiadamy napięcie. Mamy całe ciało poruszone tak naprawdę. Spróbujcie, gwarantuję Wam, będziecie fantastycznie czuć. To jest doskonały start do wdrożenia się w ćwiczenia fizyczne. Yy, piszcie w komentarzach, piszcie priv. Zapraszam, realizujcie to. Już nie macie wymówek. Hej!